No dzień dobry, jesteśmy w Łodzi i zapraszam Was dzisiaj na nowego kulturalnego vloga właśnie z tego miasta. Jechaliśmy tutaj samochodem, ja wzięłam Aviomarin, bo tak rano się źle czułam i tak mnie porobiło. Po prostu spałam całą drogę i teraz też mi się chce spać, ale nie można sobie na to pozwolić. Jest przepiękna pogoda, przepiękne słońce, jesteśmy już w pokoju, w apartamencie, także trochę się podmaluję i lecimy na miasto. I również się przebiorę, bo mam dresy, a dresów nie chcę mieć. Natomiast dzisiaj przyjechałam dlatego, że dzisiaj jest koncert Ralpha Kamińskiego. Wreszcie się zmotywowałam, kupiłam kilka miesięcy temu bilety na jego koncert w trasie KORA i jestem z tego powodu bardzo zadowolona. Koncert był przewidziany na 13 kwietnia, na 13 dzień kwietnia, ale został przełożony, więc na szczęście nie kupiliśmy żadnego hotelu ani pociągu i mogliśmy sobie ten przejazd przełożyć, także jesteśmy tydzień wcześniej. No i nie mogę się doczekać. Koncert jest o 20, więc mamy jeszcze jakieś 6 godzin do tego wydarzenia. Bardzo się cieszę, jestem bardzo ciekawa tego spektaklu, bo właśnie wszyscy mówią, że te koncerty Ralpha to spektakl, a nie tylko koncert. Zdecydowaliśmy, że wybieramy się na ramen. Nigdy w życiu nie byliśmy na ramenie. Wszyscy to polecają, wszyscy się zachwycają, więc dzisiaj sprawdzimy, czy jest to dobre. No i wy też dajcie znać, czy jedliście, czy lubicie, czy jesteście takimi wielkimi fanami jak wszyscy, którzy znają ramen. Ja już jestem gotowa na Koncert, mam taką swoją fantastyczną sukienkę, ona jest taka szałowa i ogólnie ten koncert jest w teatrze, więc trzeba się ubrać pewnie trochę ładniej, ale to jednak koncert, więc chciałam się ubrać jakoś tak fajnie i ta sukienka jest do tego idealna. Ona robi wrażenie, ale można ją ubrać tak też po prostu, także tak. I proszę bardzo, jeszcze moje mokasyny. Mam nadzieję, że to będzie wspaniale udany koncert. Słuchajcie, wieje na dworzu taki wiatr, że w ogóle nie nagrywamy na zewnątrz, bo totalnie nic by nie było słychać. Wczoraj jakoś przeżyliśmy ten dzień, chodziliśmy od restauracji do restauracji i dzisiaj mamy ten sam plan, tyle że restauracji i do muzeów sztuki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Natomiast chciałam Wam powiedzieć o wczorajszym koncercie. Dużo z Was pisało, że Ralph Kamiński i jego koncerty to są takie spektakle. I mogę się pod tym podpisać. Tym bardziej, że Ralph Kamiński realizuje swoje koncerty w teatrach i zachowuje te wszystkie szablonowe części spektaklu, czyli przed spektaklem jest głos w eterze, który mówi o tym, żeby nie kamerować, nie filmować, żeby zostać na swoich miejscach. Są również owacje na stojąco i tak dalej, i tak dalej. I każda piosenka jest jakby osobnym aktem, każda ma inne emocje, każda ma inne światło i światło tutaj jest chyba najważniejszym elementem całego tego wydarzenia, bo robi niesamowitą robotę. I też to, co zauważyłam, to to, że zazwyczaj jak na przykład są piosenki disco polo i one są robione na nowo, to one są tak spowalniane i są robione z nich ballady i tak dalej, a jak są covery takich naprawdę dobrych piosenek, to ktoś, kto wykonuje ją na nowo, stara się zabłysnąć, stara się pokazać, jakie to ma po prostu walory wokalne i jak po prostu ma mocny głos i jaki wielki talent. I to wychodzi często dosyć komicznie. Tutaj natomiast Ralph miał takie różne nastroje i właśnie to wszystko zależało od piosenki. Czasami pokazał wszystko, co potrafił, ale czasami ponad taką warstwę wokalną postawił warstwę artystyczną i warstwę emocjonalną, że ta piosenka była taka wyszeptana, wypowiedziana, tak średnio zaśpiewana, żeby tak się zachwycić zaśpiewaniem, ale idealna pod względem emocjonalnym, więc to było niesamowite. No i to światło, to było coś niesamowitego w 100%. I ja zaczęłam ryczeć po prostu od pierwszej piosenki, ryczałam przez cały ten koncert i doświadczyłam takich emocji 3 razy. To był trzeci raz. Natomiast byłam jeszcze na koncercie Natalii Przybysz, która promowała swoją ostatnią płytę, z której nikt nie znał żadnej piosenki. Wtedy też ryczałam. I drugi raz ryczałam na koncercie Brodki. Więc wiem, co to znaczy, nie zdarza mi się to często, ale jak koncert jest naprawdę doskonały, to jakoś tak, nie wiem, wyrażam tak swoje emocje wtedy.
No, więc jeżeli będziecie kiedykolwiek mieli możliwość pójść na koncert Ralpha, to bardzo Wam serdecznie polecam. I to jest ogólnie, tak sobie myślałam podczas tego koncertu, że to było takie niesamowite, to było doskonałe uniesienie artystyczne i takie, no przepiękne to wszystko było. On każdy ruch miał zaplanowany, każdy postawił w odpowiednim momencie i czuć było, że Ralph Kamiński na tej scenie jest po prostu wszechmocny, wszechogarniający i on może wszystko. On panował po prostu nad światłem, nad emocjami, on po prostu jednym ruchem gasił lub zapalał światło, jednym ruchem zmieniał kolory światła, jednym po prostu pstryknięciem zmieniało się natężenie dźwięku i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, że to jest jego koncert i wiadomo, że on wie, co się stanie, ale często na koncertach wydaje się, że jest to takie jakieś przypadkowe albo takie, że po prostu ten artysta tak emocjonalnie do tego podchodzi, bo go tak to uniosło. Tutaj natomiast było tak, że to wszystko w najmniejszym po prostu pstryknięciu palcem było zaplanowane i to było fantastyczne i to, że ani razu się nie odezwał i tak dalej, i tak dalej. I sobie myślałam, że to naprawdę jest doskonałe, ale inne koncerty również są wspaniałe, kiedy na przykład ktoś nie ma nic zaplanowanego, tylko ma to, którą piosenkę po kolei zaśpiewa. Jeżeli gada przez cały koncert, jeżeli robi to zupełnie inaczej niż Ralph, ale to, jak to robi Ralph, jest również wspaniałe i ten koncert był naprawdę jednym z lepszych, na których byłam. Czekam teraz na jego nową płytę i na pewno na kolejny koncert również się wybiorę. I dziękuję, że tak pilnie po prostu pod każdym filmem, w którym wspominałam o Ralphie, mówiliście, żebym się wybrała na jego koncert, bo myślę, że to dzięki Wam na niego poszłam, dzięki Wam byłam taka zmotywowana, żeby rzeczywiście zobaczyć ten fantastyczny spektakl. Także no, my teraz lecimy na śniadanie i zobaczymy, czy będzie pyszne, bo myślę o nim od wczorajszego wieczoru.
Z racji tego, że w Łodzi jest bardzo zimno i bardzo wietrznie, postanowiliśmy, że przyjdziemy sobie do
Palmiarni.
palmiarni. <laughs> Ja się trochę obawiałam tutaj przychodzić, ponieważ w Poznaniu byłam kilka razy i za ostatnim razem to po prostu się oglądało śmierć, bo te rośliny są super zaniedbane i usychają.
<laughs>
I ja myślałam, że ja mam złe rośliny w domu, ale tam to jest masakra. A tutaj przyszliśmy, dopiero co usiedliśmy i wygląda naprawdę pięknie. Potem wam trochę pokażę. To proszę bardzo, Piotruś. I powiem wam, że jak ja się kiedyś dowiedziałam, z mamą byłam w Poznaniu, jak ja miałam, no nie wiem, z 13 lat. I jak ja się dowiedziałam, że tam jest palmiarnia, że zimą można wejść do miejsca, gdzie jest zielono, to ja myślałam, że się puszczam ze szczęścia. Myślałam, że to jest raj. No i na tamten moment był. Ale właśnie później już nie. A teraz jesteśmy i w Łodzi jest naprawdę przepiękne to miejsce. Ja w ogóle się śmiałam do Piotra, mówię, że zawsze w tym miejscu, zawsze w palmiarni wydaje mi się, że zeskoczy na mnie jakaś małpa. <laughs> Taki klimacik. A w ogóle widzę, że mi paruje aparat.
Na maksa.
Ja sama paruję w ogóle. No naprawdę jestem w szoku, jak tutaj jest przepięknie i to wszystko jest takie niesamowicie zadbane. Także jeżeli będziecie w Łodzi, to wam polecam się wybrać, a jeżeli będziecie w Poznaniu, to wam nie polecam, bo tam jest naprawdę bardzo, bardzo kiepsko.
Na ten wyjazd wzięłam trzy książki i żadnej nie przeczytałam, co jest dziwne, bo zawsze właśnie w trasie czytam, potem sobie wieczorkami czytam i w tych kulturalnych vlogach zawsze Wam mogę co nieco pokazać. Natomiast wzięłam trzy książki i chociaż Wam pokażę, co wzięłam. W samochodzie zaczęłam trochę Bowie w Warszawie Masłowskiej i ja z Masłowską mam taki problem, że nie za bardzo ją lubię czytać, ale zawsze wierzę w to, że to będzie doskonałe, bo uwielbiam jej twórczość, ale bardziej tą muzyczną, ten muzyczny projekt, który był szalony i fantastyczny, oraz to, kiedy swoją twórczość przekłada na filmy. A książki, no tak średnio. I właśnie zaczęłam tę książkę, a że po tym Aviomarin, no to po prostu ścięło mnie totalnie, no to przeczytałam tylko 30 stron i nie wiem, czy będę ją czytać do końca, ale no może spróbuję. Natomiast dwie kolejne książki to Strupki. To jest książka Czy można pozostać sobą, gdy ktoś bliski straci pamięć i zapomni, kim jesteś. I to jest książka, którą poleciła mi jedna z moich obserwatorek i myślę, że dzisiaj w samochodzie, bo dzisiaj wracamy do domu, się za nią zabiorę. A trzecia to Niedziela, która zdarzyła się w środę, Mariusz Szczygieł. Słyszałam, że to jest bardzo dobra książka i to są reportaże, jego pierwsze reportaże, które sam on mówi, no, że tak średnio je lubi, że to są jego początki, ale że są ciągle, ciągle dodrukowywane, bo budzi to duże zainteresowanie. Także ona jest krótka, ona ma niecałe 200 stron, więc miałam nadzieję, że te trzy książki tu przeczytam, bo to jest bardzo szybka książka, to jest bardzo szybka książka, to jeszcze nie wiem. A tu proszę, nie przeczytałam ani jednej, ale takie moje trzy propozycje, na pewno po przeczytaniu zdam z nich recenzję, ale już nie w Łodzi. Mam do Was mały update z przyszłości, ponieważ do momentu opublikowania tego filmu zdążyłam przeczytać te trzy książki, a właściwie dwie, więc żeby ten film był bardziej treściwy, to chciałabym Wam o nich chwilę opowiedzieć. Pierwsza książka, którą przeczytałam, to był w ogóle jeden dzień na nią, to był szybki strzał i to są Strupki Pauliny Jóźwik. I ta książka jest o pamięci z perspektywy wnuczki babci, która umiera na Alzheimera. I wydawało mi się, że to będzie bardziej o tej babci, bardziej o tym przeżywaniu z nią tej niepamięci i takim byciu z nią przy śmierci, przed śmiercią, no jakoś sobie tak to wyobrażałam. Natomiast ta książka jest zupełnie inna.
Ona jest jakby takim sielskim przeniesieniem się na wieś. Nie wiem, czy czytaliście takie książki, ale ja miałam w swoim życiu taką fazę, że czytałam takie książki jak Nad rozlewiskiem, Prowincja pełna snów, pełna smaków i tak dalej. I ta książka mi się tak kojarzyła, że ona była taka pełna rodziny, ale też całej wioski, wszystkich mieszkańców. Były tu zabobony, były różne rzeczy, które wolno, których nie wolno, a w sumie nikt nie wie dlaczego, bo po prostu tak. Było dużo historii, skupienia się na tej pamięci, ale z zupełnie innej perspektywy niż posądzałam ja tę książkę o to. Świetna jest ta książka. Jest trudna, smutna. Znowu jest to dla mnie jakieś takie podobne do Bezmatek oraz Mireczka. Bezmatek było o matce, Mireczek było o ojcu, natomiast Strupki są o babci, ale tak bardzo delikatnie zaznaczone. To jest ogólnie o kobiecie, o kobiecie, która wychowała się na wsi, która wyjechała do dużego miasta, która miała wielkie oczekiwania wobec swojego życia, o niespełnionych miłościach, o rodzinie, o trudzie rodziny. I tak jak powiedziałam na początku, że to było takie sielskie przedstawienie, to ono było tylko z takiego, z pozoru sielskie właśnie, że wieś, że lato, opisywane różne takie przyjemne sytuacje związane z babcią, z pierwszymi miłościami, ze szkołą, ale tak ogólnie ta książka jest pełna takich strupków właśnie i to jest idealna nazwa do tej książki i tak ogólnie do życia, bo każdy z nas się może tutaj odnaleźć, bo to jest książka o problemach w rodzinie, o niezgodnościach w rodzinie, o tym, że tak ciężko się w rodzinie dogadać, o tych strupkach, które powstają, które czasami wydrapujemy, a czasami zostawiamy, żeby nie pojawiła się blizna, a czasami ta blizna się pojawia. Rewelacyjna książka i gdybym miała ją tak postawić, to chyba Bez matek, Strupki i Mireczek. Wszystkie trzy bardzo dobre. W ogóle absolutnie nie robię tego specjalnie, że wybieram takie książki, ale zastanawiam się, o czym jeszcze mogłaby być taka książka, więc mogłaby być o dziadku, mogłaby być również o siostrze i o bracie. <laughs> Jeżeli takie książki są, to możecie mi polecić tytuły, bo bardzo ciekawie czyta mi się takie książki i te historie są naprawdę takie mocne, potrzebne i takie osobiste, mimo że akurat ta książka różni się od tych dwóch, że nie jest spisaniem swoich myśli, swoich wspomnień, jest jedynie wymysłem pisarki. Druga natomiast książka to Niedziela, która zdarzyła się w środę Mariusza Szczygła i to są reportaże z początku lat 90. O Polsce po komunizmie.
I powiem Wam, że te pierwsze rozdziały, one były tak śmieszne i właśnie nawet sam autor tutaj pisze, że czasem wyziera z tej książki złośliwy humor. Nie jest on mój, to humor losu, który dopadł Polaków. Ja go tylko zauważyłem i zapisałem. Mnie samemu nie było do śmiechu. I rzeczywiście te historie są bardzo trudne, bo mówią o tej Polsce po komunizmie, o tej biednej Polsce, o tej, w której wszystkiego brakowało, o tej, w której ludzie uczyli się dopiero żyć na nowo. Ale jest to tak napisane lekko, tak napisane właśnie z humorem, z taką lekkością, że czyta się to świetnie i bardzo Wam te reportaże polecam. To jest książka w ogóle na kilka godzin. I ostatnia książka to jest Masłowska. Ja Wam mówiłam, że właśnie z Masłowską mam problem, bo Masłowską kocham, uwielbiam, uwielbiam jej projekt muzyczny, uwielbiam jej sztuki teatralne, które są na przykład przenoszone na filmy, bo żadnej sztuki tak jako sztuki w teatrze nie widziałam. No i właśnie mam taką potrzebę, że chcę czytać jej książki, że wiem, że ona jest wspaniałą osobistością, osobowością na polskiej scenie kultury. No więc wypożyczyłam tę książkę, bo zawsze jak widzę te książki Masłowskiej, że o, wychodzą nowe książki, to ja po prostu albo je kupowałam, albo teraz właśnie je wypożyczam. I strasznie się tym jaram, zapominając, że żadna książka Masłowskiej do mnie nie przemówiła. No i z tą było tak samo, zaczęłam i nawet nie chciało mi się iść dalej. Przeczytałam chyba z 13, z 40 stron, może nieco więcej, więc nie będę o niej mówić, że jest zła, czy jest fajna, czy jest niedobra, tylko po prostu to nie są książki dla mnie i też uczę się tego i to jest fantastyczne, że wypożyczając książki mogę je oddać i mogę je kiedyś wypożyczyć. To jest taka wolność, to jest taka przyjemność, że po prostu kiedyś wydawało mi się, że to jest oszustwo, że nie wolno tak robić, że oddajesz i pani sobie myśli w bibliotece, że aha, ty tak super czytasz, a ty nie czytasz, bo oddajesz nieprzeczytane. <laughs> Teraz natomiast mi się zmienia, nie maltretuję się tym, jeżeli nie mam ochoty tego przeczytać, to super, mogę to oddać i mogę się cieszyć, że nie wydałam na to ani złotówki, więc cieszę się, że na to nie wydałam ani złotówki i z radością oddaję ją do biblioteki. My po pysznym i ogromnym śniadaniu i dzisiaj jest ten dzień, kiedy aż tak mocno nie wieje, a właściwie wcale nie wieje w porównaniu do ostatnich dni, więc mogę również nagrać na dworze. Jesteśmy w Muzeum Włókiennictwa i dzisiaj jest środa, dzisiaj mamy bezpłatne bilety, więc sobie idziemy zwiedzać. Miejsce zostało nam polecone przez jedną z moich obserwatorek, więc korzystamy. Piotr się bardzo cieszy, Piotr kocha historię. Ja mam nadzieję, że znajdziemy tutaj również trochę sztuki, także zaczynamy.
My już jesteśmy w Elblągu, chciałam się z Wami pożegnać, ale zanim to jeszcze to, co przed chwilą widzieliście, to było Muzeum Włókiennictwa oraz Muzeum Kinematografii i to pierwsze polecam bardzo. My byliśmy ponad 2 godziny, a i tak obejrzeliśmy może połowę i to tylko połowę wystawy stałej, więc hardcore, tam naprawdę trzeba poświęcić cały dzień, a przynajmniej nie planować nic na później. Z racji tego, że to był nasz dzień wyjazdu, to postanowiliśmy jeszcze chociaż na chwilę liznąć Muzeum Kinematografii i powiem Wam szczerze, że mi się nie podobało, nie było tam nic ciekawego i myślę, że może dla osób, które nic nie wiedzą o kinie, to jest coś takiego malutko ciekawego, a dla tych, którzy interesują się kinem i interesują się kamerami, historią kamer, no to wszystko było takie bardzo oczywiste, a z drugiej strony, no czego się spodziewać. Jedyna rzecz, która mnie zachwyciła, to był Oscar, prawdziwy Oscar Pawlikowskiego za Idę i na to mogłabym patrzeć po prostu godzinami, zachwycało mnie to strasznie. A tak poza tym to nie, nic, nic. <laughs> No. Także mam nadzieję, że Wam się podobał ten vlog, taki trochę szalony, trochę niespójny, ale strasznie wiało i ciężko mi było nagrywać. Mam nadzieję, że teraz z każdym miesiącem będzie coraz cieplej i tego nagrywania na zewnątrz będzie też coraz więcej, bo wtedy jest większa dynamika. Wiecie, jak jest. Ściskam Was serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia już niedługo. Pa!